Jest lipcowy poranek na plaży gdzieś w Europie. Ostatni dzień twoich wakacji. Bierzesz telefon, wysyłasz SMS, zamykasz oczy. Napisany tekst przesyłany jest lokalnymi liniami telefonicznymi, z jednej sieci na drugą, aż do kraju, w którym przebywa twój chłopak. Na tym polega roaming. Ta usługa była bardzo droga u operatorów i wiele osób po powrocie z wakacji spotykały niemiłe niespodzianki. Od tej pory ceny roamingu ogromnie spadły, dzięki Komisji Europejskiej. Komisja to grupa polityków, którzy co środę spotykają się w Brukseli. Nazywamy ich komisarzami. Stanowią oni w pewnym sensie rząd Unii Europejskiej. Każdy z nich odpowiada za swoją dziedzinę kompetencji i pochodzi z innego państwa. Ich zadaniem jest obrona ogólnego interesu Unii Europejskiej. Przy zaprzysiężeniu zobowiązują się, że nie będą przyjmować żadnych instrukcji od rządów swoich państw. Każdy z komisarzy może wypowiadać się we wszystkich sprawach i uczestniczy w podejmowaniu wszystkich decyzji. Mówi się, że Komisja jest motorem Unii Europejskiej. Jej główną rolą jest podejmowanie inicjatywy w zakresie ustawodawstwa UE. To właśnie Kolegium Komisarzy jako pierwsze podjęło temat możliwości obniżenia kosztów roamingu w Europie. Propozycja ta została przyjęta przez pozostałe instytucje europejskie. Kilka lat później korzystasz z tego, relaksując się na leżaku. Zanim pożegnasz się z morzem, spacerujesz jeszcze chwilę z krajem plaży. Pewnie nie wiesz, że to właśnie Komisja Europejska dba o to, by woda nie była zanieczyszczona. Jakość wody w kąpieliskach jest przedmiotem unijnego prawa. Gdyby państwa członkowskie odmówiły utrzymania czystości wybrzeża, Komisja mogłaby zastosować przeciw nim sankcje. Kilka godzin później jesteś na dworcu. Niedługo spotkasz się ze swym chłopakiem. I znów, nawet jeśli cię to dziwi, w pewnym stopniu zawdzięczasz to Komisji Europejskiej. Jej trzecim zadaniem jest zarządzanie wdrażaniem unijnej polityki i budżetem UE. To na przykład pomoc regionom w zakresie infrastruktury. To Komisja odpowiada za zorganizowanie unijnego wsparcia finansowego przyznawanego na przykład na projekty lotnisk, autostrad oraz kolei w całej Europie. Prawdopodobnie bez jej pomocy nie powstałby pociąg wiozący cię z prędkością 300 km na godzinę do twojego chłopaka. W czasie podróży idziesz do wagonu restauracyjnego na kawę i patrzysz na słońce przyświecające przez liście drzew. Zanim ziarna kawy trafiły do twojej filiżanki, wyrosły na wyżynach któregoś z państw Afryki. A w wagonie restauracyjnym znalazły się częściowo dzięki komisji. Jest ona bowiem odpowiedzialna za reprezentowanie interesów Unii poza jej granicami. W praktyce oznacza to negocjowanie umów handlowych z państwami trzecimi na podstawie powierzonego jej przez państwa członkowskie mandatu oraz realizację programów rozwoju w krajach rozwijających się. W Afryce programy te wykorzystano na przykład do rozwoju eksportu kawy.
Komisja ma prawo inicjatywy ustawodawczej, jest strażniczką traktatów, ma władzę wykonawczą i jest odpowiedzialna za wymiar międzynarodowy. W ciągu całego dnia praca komisji ułatwia ci życie.